W 23. kolejce prawie połowa meczów zakończyła się podziałem punktów. W ten sposób pierwsze punkty straciła Gwardia, a zyskała Wieża Postomino. Walka o awans i utrzymanie nabiera tempa. Czas podsumować wszystkie wydarzenia. Łukasz Czerwiński, zaczynamy. Witamy ponownie ze studia Univizji. Zaczynamy kolejny magazyn czwartej ligi ZZPN, a dziś gościem w studiu jest Alan Kosiński, obrońca Białych Sądów. Witam cię serdecznie.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
A ja dziękuję, że zgodziłeś się pojawić u nas w studiu. Alan, Biali Sądów notują tak naprawdę bardzo dobry sezon. W tej chwili piąte miejsce, zaraz za plecami tej czołowej, najmocniejszej czwórki ligi. Chyba jesteście zadowoleni.
No, Biali punktują regularnie. Z meczu na mecz zdobywamy tam jakieś punkty. Wiadomo, zdarzają się porażki, ale no moglibyśmy punktować jeszcze więcej, jednak ilość punktów jest dosyć duża.
No tak naprawdę, gdyby wyjąć te pierwsze cztery zespoły, które, no umówmy się, w tej chwili przerastają naszą czwartą ligę, można powiedzieć, że jesteście takim wirtualnym liderem tabeli i tak naprawdę te porażki, o których wspominasz, no to były właśnie głównie z tymi zespołami z top 4.
No można tak mówić, ale jednak te zespoły są w naszej lidze i tego się nie uchroni. Trzeba jeździć, wygrywać mecze i zdobywać dalej te punkty, nawet z takimi zespołami jak te top 4.
Zgadza się. Do tego jeszcze nawiążemy później. Natomiast patrząc na zespół Białych Sądów, to jest to bardzo ciekawy projekt, bo są tam młodzi zawodnicy, tacy jak ty, masz 18 lat, tak naprawdę dopiero nabierasz doświadczenia. No jest właśnie dużo tych piłkarzy, którzy już no, zjedli zęby, można powiedzieć, na tych ligowych boiskach.
No jest dużo zawodników, od których tak naprawdę możemy się uczyć. Jest ten człon klubu, zespołu, który daje nam to doświadczenie. Jesteśmy my młodzi, którzy uczymy się tego doświadczenia. Wszystko jest ze sobą połączone i tworzymy zgrany zespół.
No właśnie powiedz, jak tobie się współpracuje z tymi bardziej doświadczonymi zawodnikami. Jeszcze jesienią miałeś okazję współpracować z Tomkiem Pustelnikiem, który odszedł teraz do Błękitnych, jest Radek Surma, teraz przyszedł Marek Ufnal, też przecież ogrom doświadczenia. Jak wygląda wasza współpraca na boisku?
No jest to na pewno wartość dodana. Chłopaki bardzo dużo podpowiadają. Nie jest tak, że ja jestem młodszy, to jakby nie pomagają mi, tylko jest cały czas ta współpraca i oni cały czas mi podpowiadają. No nie tylko mi, bo wszystkim z zespołu.
Jasne.
Jesteśmy Jakby to powiedzieć, gramy dla zespołu, a nie indywidualnościami, nie? I walczymy dla wszystkich, nie?
Trochę ciepłych słów powiedziałem na temat Białych Sądów, bo jak najbardziej zespół na to zasługuje, ale taki tutaj kamyczek do tego ogródka. Duża liczba punktów, sporo strzelonych bramek, ale też bardzo dużo ich tracicie generalnie patrząc na tabelę. Z czego to według ciebie wynika?
Nie wiem, może to wynikać z tego, że jesteśmy w pewnych momentach meczu nieskoncentrowani, gdzieś ta koncentracja ucieka. Musimy nad tym na pewno popracować jeszcze bardziej. Z meczu na mecz tracić coraz mniej bramek i walczyć o skuteczność, żeby tych bramek było jeszcze więcej.
No, stara prawda futbolu mówi o tym, że najważniejsze, żeby zawsze strzelić jedną więcej niż przeciwnik.
Dokładnie.
Więc generalnie dopóki punktujecie, to pewnie gdzieś mniej boli ta liczba straconych bramek. A powiedz, czy ty sobie przypominasz z tego sezonu jakąś sytuację, w której może trochę byłeś za bardzo zamieszany w utratę bramki, popełniłeś może jakiś błąd?
O, tak na szybko to ciężko by było coś znaleźć. Na pewno jakaś sytuacja by się znalazła. Jesteśmy tylko ludźmi i popełniamy błędy, tak? Ale najważniejsze, żeby tych błędów się przestrzegać i na nich się uczyć.
No ale tutaj widzę bardzo dobre podejście, bo raz, że skoro nie pamiętasz, to może nie było nic takiego, to dobrze świadczy o obrońcy, a jeżeli było i o tym nie pamiętasz, to też dobrze, bo szybko to wymazałeś i dalej robisz swoje, także prawidłowa reakcja, można powiedzieć.
No wiadomo, trzeba podejść do tego ambitnie i w następnych meczach tych błędów nie popełniać, żeby bramki nie wpadały.
No tak. Mówiliśmy o tym urywaniu punktów zespołom z czołówki tabeli, to zanim to sobie omówimy, zapraszam na wycieczkę po czwartoligowych boiskach. Czas na skróty. To bez wątpienia była kolejka remisów. W ten sposób swoje pierwsze punkty wiosną zdobyła Wieża Postomino, a straciła Gwardia Koszalin, z czego skorzystało Wybrzeże Rewalskie Rewal. Wysoką dyspozycję znów potwierdziła Kluczewia Stargard. Bałtyk Koszalin i Kluczewia odniosły wysokie zwycięstwa w delegacji. Gwardia tylko zremisowała z Białymi, a Wybrzeże skromnie pokonało Unię Dolice. Pierwsze zwycięstwo w rundzie wiosennej odniósł Orzeł Wałcz. Olimp Gościno nie dał szans Chemikowi. Pierwszy punkt wiosną zdobyła w Szczecinku Wieża Postomino. Mecze Darłowi z Iskierką i Błękitnych z Perłą także zakończyły się remisami. Zaczynamy w Goleniowie, gdzie Bałtyk od samego początku mocno zaatakował gospodarzy. Dobre podanie na prawe skrzydło, dogranie piłki przed bramkę i to powinien być pierwszy gol dla Bałtyku. Chwilę później Bałtyk wywalczył sobie rzut karny. To jednak w ostatnich meczach nie była ich mocna strona. Tym razem do piłki podszedł doświadczony Maciej Kazimierowicz i otworzył wynik meczu, choć Henger wyczuł intencje strzelca.
Bałtyk poszedł za ciosem i przeprowadzał kolejne ataki. Miłosz Stępnik świetnie obrócił się z piłką, dogrywa w pole karne, a akcję kończy Dominik Pawłowski. Niestety w tym momencie kamerę zasłonił kibic. Serdecznie pozdrawiamy. I na długo nie mogła się otrząsnąć, ale pojedynczy wypad zakończył się faulem i podyktowaniem karnego. Odpowiedzialność wziął na siebie Damian Banachewicz i gospodarze złapali kontakt, a wicelider klasyfikacji strzelców zdobył pierwszą bramkę w rundzie wiosennej. Obraz gry nie uległ zmianie i to Bałtyk dalej atakował, ale nie udało się ponownie pokonać Adriana Hengera. Ta sztuka udała się zaraz po przerwie. Dośrodkowanie z rzutu wolnego, duże zamieszanie w polu karnym, piłkę znajduje Mikołajczak i mocnym strzałem z kilku metrów podwyższa prowadzenie Bałtyku. Kolejna szansa, Halko wystawia piłkę, strzał i obrońca w ostatniej chwili wybija na rzut rożny. Gospodarze starali się co jakiś czas odpowiedzieć rywalowi, brakowało jednak skutecznego wykończenia. Bałtyk dominował, prowadził i w 90. minucie przypieczętował swoje zwycięstwo. Kazimierowicz do Alana Krause, a młody napastnik w sytuacji sam na sam ustalił wynik meczu. Darłowia w meczu z Iskierką liczyła na zdobycz punktową niezbędną w walce o utrzymanie. Hubert Górka próbuje lobować bramkarza i niewiele zabrakło do szczęścia. Na kolejną akcję trzeba było dłużej poczekać. W sytuacji sam na sam znalazł się Przemysław Rusiecki, ale Oskar Rechtzigel zażegnał niebezpieczeństwo. Iskierka mocniej zaatakowała dopiero w drugiej połowie, ale gościom brakowało skutecznego wykończenia. Szybka odpowiedź gospodarzy, dośrodkowanie z rzutu rożnego, strzał głową, ale ponad bramką. Darłowia miała więcej klarownych sytuacji, ale przed najlepszą stanęła Iskierka. Pawlo Krasnopolski sprokurował rzut karny, by chwilę później fantastycznie zatrzymać Dawida Zielińskiego, zostając bohaterem, bo ostatecznie w Darłowie bramki już nie padły. Przenosimy się do Gościna. Olimp po pierwszej wiosennej porażce podejmował notujący serię remisów Chemik Police. Na początku meczu doszło do niecodziennej sytuacji. Jakub Banaś złapał w ręce piłkę podaną przez obrońcę. Olimp miał więc rzut wolny pośredni. Adrian Rutkowski wystawia piłkę, Marcin Gozdal strzela i gospodarze obejmują prowadzenie. Ponownie Rutkowski w roli podającego, dośrodkowanie w pole karne znajduje Marcina Gozdala, ale tym razem posyła on piłkę ponad bramką. W odpowiedzi goście z Polic, Michał Korotkiewicz z dystansu i poprzeczka ratuje gospodarzy. Obrońcy Chemika mieli ogromne problemy z upilnowaniem Marcina Gozdala, a w tej sytuacji doszło do przewinienia i sędzia Syropiatko podyktował rzut karny. Do piłki podchodzi rozpędzony Gozdal i szczęśliwie od słupka pokonuje Banasia. Zaraz po przerwie Olimp pozbawił Chemik nadziei nawet na remis. Adrian Rutkowski celną główką do asysty dołożył także bramkę.
Goście jednak nie rezygnowali. Piłka trafia do Michała Janickiego i drugi raz w tym meczu Olimp ratuje poprzeczka. Kolejny atak Policzan, dogranie w pole karne, nie udaje się wybić piłki, jest Białek i kapitalnie broni Arkadiusz Głąb. 3 punkty zostały w gościnie. Gwardia od mocnego uderzenia rozpoczęła mecz z Białymi Sądów. Piłkę z najbliższej odległości do bramki wpakował Patryk Smykowski. Biali ruszyli do odrabiania strat. Zagranie z lewej strony, akcję zamyka Michał Świercz i trafia tylko w słupek. Kilka minut później goście wywalczyli rzut karny. Do piłki podszedł Ilja Sobol i uderzył na tyle mocno, że Kaźmierczak nie dał rady odbić piłki. Tuż przed przerwą Gwardia mogła jeszcze wrócić na prowadzenie, ale nie było komu skutecznie dołożyć nogi. Zaraz po przerwie z dystansu próbuje Piotrowski i broni Marek Ufnal. Gospodarze za wszelką cenę chcieli zdobyć w tym meczu 3 punkty. Cezary Zalewski nie trafił jednak w bramkę. Ostatecznie mecz zakończył się remisem i Gwardia straciła pierwsze w tym roku punkty. Do Szczecinka przyjechała walcząca o utrzymanie Wieża Postomino, która wiosną nie zdobyła jeszcze żadnych punktów. Spotkanie rozpoczęło się po myśli gospodarzy. Maciej Sobczyk w polu karnym, a piłkę do własnej bramki pakuje Wiktor Sobczak. Pechowy początek gości z Postomina. Na kolejną akcję trzeba było dłużej poczekać. Mocny strzał z dystansu i dobrze ustawiony Marcin Petrus łapie piłkę. Wieża cierpliwie czekała na swoją szansę i wykorzystała ją z zimną krwią. Daniel Sidor posyła dośrodkowanie w pole karne. Tam znajduje się Marcel Machciński i doprowadza do wyrównania. Zaraz po przerwie drużyna z Postomina strzeliła drugą bramkę, ale nie została ona zdobyta prawidłowo i nie mogła być uznana. Maciej Bachleda wygrywa pojedynek z obrońcą, oddaje strzał zza pola karnego i Władysław Licharew łapie piłkę do koszyka. Gospodarze musieli odpowiedzieć na kolejne ataki Wieży. Ładna klepka, Olgierd Masłowski na bliższy słupek i Petrus pokonany po raz drugi. Wieża ponownie odpowiedziała wyrównującym trafieniem. Na strzał bezpośrednio z rzutu wolnego decyduje się Michał Szałek i kompletnie zaskakuje Licharewa. Wieża mogła zainkasować pełną pulę, ale w sytuacji sam na sam z bramkarzem zabrakło zimnej krwi i Licharew zażegnał niebezpieczeństwo. W końcówce meczu jeszcze jedna szansa. Sidor ponownie posyła dośrodkowanie w pole karne. Udaje się dojść do strzału, pusta bramka, ale piłka mija słupek. Ostatecznie Wieża zdobywa tylko punkt, ale jest to pierwszy ich punkt tej wiosny. Orzeł Wałcz w meczu z Mechanikiem celował w pierwsze wiosenne zwycięstwo. Dobrze pocelował też Daniel Popiołek, ale na miejscu był Mateusz Sochalski. Kilka minut później Sochalski nie miał już nic do powiedzenia. Długa piłka od Odolczyka, zagranie odbite od obrońcy i na strzał z pierwszej piłki decyduje się Daniel Popiołek, kompletnie zaskakując bramkarza gości. Gospodarze nabrali ochoty na strzały z dystansu. Tym razem dyspozycję bramkarza sprawdził Wojciech Suślik. Wychodziło gospodarzom, to spróbowali też goście. Z tym uderzeniem bez problemu poradził sobie jednak Odolczyk.
Jeszcze jedna próba, tym razem mocno pod poprzeczkę i znów świetnie broni Edwin Odolczyk. Natychmiastowa odpowiedź gospodarzy i tym razem znów popisał się Sochalski. Obaj bramkarze mieli co robić w tym meczu. Orzeł był jednak aktywniejszy w ofensywie i to się opłaciło. Zgranie piłki i Wojciech Suślik wykorzystuje potknięcie Sochalskiego, pakując piłkę pod poprzeczkę. Po rzucie rożnym strzela jeszcze Jakub Jaworek, ale obok słupka. Drugą połowę Orzeł także rozpoczął od ataków. Strzela Jakub Kuzio i Sochalski przypilnował bliższego słupka. Gospodarze czuli się na boisku jak ryby w wodzie. Lewą stroną szarżuje Konrad Mularczyk. Piłka przed pole karne, tam jest Popiołek i ponownie zatrudniony Mateusz Sochalski. Orzeł musiał kończyć mecz w dziesiątkę. Za to wejście Wojciech Suślik obejrzał czerwoną kartkę. Goście odważniej zaatakowali, ale strzał Karola Saganowskiego łapie Odolczyk. Chwilę później Saganowski ponownie znalazł się w dobrej sytuacji i tym razem wpakował piłkę pod poprzeczkę bramki Orła. To było jednak tylko honorowe trafienie, a gospodarze wygrali pierwszy mecz w rundzie wiosennej. Przenosimy się do Stargardu, gdzie spotkały się dwa zespoły prezentujące wiosną dobrą dyspozycję. Rezerwy Błękitnych i Perła Dygowo. Gospodarze zaatakowali od początku. Bartosz Nowicki wystawia piłkę do Dawida Wróbla, ale futbolówka po jego uderzeniu minimalnie minęła słupek. Tym razem z dystansu próbuje Oliwier Kliś, ale spokojnie łapie piłkę Dawid Szymański. Błękitni szukali kolejnych okazji. Jakub Sawczak i w tej sytuacji powinien popisać się lepszym wykończeniem. W pierwszej połowie bramki nie padły. Po przerwie dali o sobie znać goście z Dygowa. Piłka finalnie trafia do Łukasza Wiśniewskiego, a ten pięknym technicznym strzałem otwiera wynik meczu. Błękitni natychmiast ruszyli do odrabiania strat. Marcin Konopski głową z kilku metrów i kapitalny refleks Szymańskiego. Błękitni mieli przewagę i chcieli ją udokumentować. Koczorowski w pole karne, piłka trafia do Patryka Błaszczyka, a ten na raty wpycha ją do bramki. Błaszczyk mógł strzelić dublet, ale nie udało mu się wykorzystać nieporadności obrońców z Dygowa. Ostatecznie mecz zakończył się remisem. Unia Dolice wróciła na własny stadion, gdzie na początek podejmowała Wybrzeże Rewalskie Rewal. Z rzutu wolnego strzela Tomasz Żoła i było blisko bramki dla gości. Wybrzeże bezskutecznie starało się przebić przez dolicki mur. Przewrotką do strzału składa się Sawicki. Klimaszewski łapie piłkę, a sędzia odgwizdał faul napastnika Wybrzeża. Swoich szans szukali też gospodarze. Dominik Kuś lewą nogą i broni Aleksander Zarzycki. Wybrzeże dopięło swego w doliczonym czasie pierwszej połowy. Krystian Peda do Maksa Turajskiego, a ten z bliska pokonuje Klimaszewskiego. Początek drugiej połowy i kolejna próba gości z rzutu wolnego. Jest szansa na dobitkę i zdążył wybić piłkę obrońca.
Kolejna akcja lidera rozgrywek, strzela Sawicki. Dobrze reaguje Klimaszewski. Wiktor Sawicki w kolejnej akcji mija obrońcę i Klimaszewski zatrzymuje rajd napastnika Wybrzeża. Wybrzeże nie dawało rywalom chwili wytchnienia. Tym razem strzela Jałoszyński. Znów świetnie broni Klimaszewski. Robert Klimaszewski utrzymał wynik, więc Unia spróbowała wyrównać. Marcin Misiek strzela głową i zatrzymuje go Aleksander Zarzycki. Konrad Żulpo wchodzi z lewej strony pola karnego, mija rywala, strzela na bliższy słupek i broni Klimaszewski. Kolejny atak i kolejny raz Klimaszewski, tym razem przy pomocy słupka uratował Unię. Jego wysiłki nie uchroniły jednak gospodarzy od porażki. Na koniec meldujemy się w Chojnie, gdzie zawitała Kluczewia Stargard i dała popis ofensywnego futbolu. Goście bardzo szybko otworzyli wynik. Dominik Dziąbek wykorzystał sytuację sam na sam z Patrykiem Jurkiem. Kilka minut później rzut rożny dla Kluczewi i Patryk Baranowski skuteczną główką podwyższa prowadzenie. Goście świetnie czuli się na boisku w Chojnie. Piotr Surma dołożył kolejne trafienie w 26 minucie meczu. Kolejne 4 minuty i kolejny gol dla Kluczewi. Bartoszyński do Dziąbka, a ten efektownym lobem kompletuje dublet. Bolesne 30 minut dla gospodarzy. W drugiej połowie obraz gry nie uległ zmianie. Fabian Pach dostaje prostopadłą piłkę, jest sam na sam z Jurkiem i trafia od słupka. Zaledwie 2 minuty później Jurek znów wyciągał piłkę z siatki. Tym razem dublet skompletował Piotr Surma. Surma miał dublet, to Dominik Dziąbek skompletował hat-tricka. Odra była kompletnie bezradna. Udało się jednak uratować honor. Precyzyjnym strzałem popisał się Karol Wąchała. Obyło się bez dwucyfrówki, ale Kluczewia dołożyła jeszcze jedną bramkę. Na listę strzelców wpisał się Jewhenij Sawastianu. Zobaczyliśmy już wszystkie najciekawsze akcje i bramki z 23. kolejki czwartej ligi. Wracamy więc do rozmowy z gościem, którym jest dzisiaj Alan Kosiński z Białych Sądów. Alan, remis w Koszalinie z Gwardią, z wiceliderem. Można powiedzieć bardzo cenny punkt. Jak wy do tego podchodzicie? Powód do radości? Czy jest jakiś tam niedosyt, że można było ukuć nawet na komplet?
Wiadomo, jeden punkt z trudnego terenu cieszy. Jest lekki niedosyt, bo równie dobrze mogliśmy ten mecz wygrać, ale też trzeba się cieszyć, bo mogliśmy go przegrać. Każdy zespół miał swoją tam jakąś sytuację, którą mógł przeważyć na korzyść 3 punktów, ale z jednego punktu jak najbardziej trzeba się cieszyć.
Obserwując wasz mecz, Gwardia nie miała jakiejś wyjątkowej przewagi. Stworzyła sobie więcej trochę sytuacji niż wy. Natomiast jakbyś miał porównać tą drużynę z jesieni i tą wiosenną jednak po odejściu kilku zawodników, no to nie jest to już chyba taki walec jak jeszcze jesienią, taki zespół trudny do zatrzymania.
No wiadomo, Gwardia na jesień była maszyną w wygrywaniu meczy. Teraz lekko im to siadło, no widać po ich wynikach, że nawet ze Szczecinkiem wywalczony w ostatnich minutach zwycięstwo. Z nami tak samo remis. No jest ta dysproporcja między jesienią a właśnie wiosną.
Mimo wszystko, chociaż Gwardia miała swoje problemy, to patrząc na ich wyniki właśnie, jesteście pierwszym zespołem spoza tej czołowej czwórki, który zdołał zatrzymać Koszalinian i urwać im jakieś punkty.
No, jakby nie patrzeć, każdy zespół jeździ na taki teren, żeby wygrać i zdobyć ten punkt, urwać Gwardii, przeszkodzić w awansie, w walce o awans.
Mhm.
No my też nie jesteśmy innym zespołem, przyjechaliśmy z celem, żeby wygrać, udało się zremisować i z takiej perspektywy trzeba na to patrzeć.
Zgadza się. Patrząc też na inne wyniki, nie sposób nie wyróżnić tutaj Kluczewi Stargard, która pojechała do Odry Chojna. Odry, która fakt nie wygrała wiosną jeszcze meczu, nie zdobyła punktu, ale w wielu spotkaniach wyglądała bardzo dobrze piłkarsko, natomiast tutaj Kluczewia kompletnie zdominowała ten mecz.
No faktycznie 8 bramek to jest bardzo trudna rzecz, żeby zdobyć przez 90 minut.
Mm.
Kluczewia pokazała, jakim mocnym jest zespołem, że gdzieś tam te punkty będą cały czas zdobywać, a Odra no, najwyraźniej mieli słaby dzień.
No tak. Kluczewia na pewno, już o tym często mówiliśmy, ale no trudno do tego nie wracać, kiedy patrzy się, jak dobrze ten zespół wygląda, jak świetnie się prezentuje, no i te stracone punkty jesienią cały czas bolą, bo nie mogą się tak naprawdę teraz na dobre włączyć znowu do tej walki o awans do trzeciej ligi.
No wiadomo, mają w swoich szeregach bardzo dużo doświadczonych zawodników, dobrych zawodników, którzy gdzieś tam grali na jakimś poziomie.
Mhm.
Na pewno mają ten niedosyt, że nie mogą już wdrożyć się tak w walkę o awans, ale na pewno będą przeszkadzać innym zespołom, żeby im ten awans utrudnić.
No tak, będą przeszkadzać, przeszkadzacie wy, urywając punkty Gwardii. O mało nie przeszkadzała Unia Dolice, która zresztą urwała punkty wcześniej Kluczewi, a teraz była bardzo blisko, uważam, żeby gdzieś tam też zatrzymać Wybrzeże Rewalskie Rewal, bo co prawda Wybrzeże w Dolicach miało sporo sytuacji, świetnie prezentował się Robert Klimaszewski. No i Unia też, gdyby tam zachowała więcej zimnej krwi przy dwóch, trzech sytuacjach, no to te 1-1, kto wie, mogło gdzieś tam się wydarzyć.
No jak wcześniej powiedziałem, zespoły teraz jeżdżą, żeby walczyć. No Unia walczy o awans, o spadek, o utrzymanie.
Utrzymanie.
I każdy punkt jest dla nich cenny, każdy mecz jest na miarę szczytową i walczą o cenne punkty.
Mhm. No tak, nie ma kalkulacji, czy to zespół z czołówki, czy z dołu tabeli. A jak przy Unii Dolice jesteśmy, no to tutaj ciekawa historia, bo gdzieś tam byłeś blisko transferu do Dolic, ostatecznie padło na Sądów.
No wiadomo, gdzieś tam był okres letni, jakieś ruchy transferowe się robiło.
Mhm.
Był temat Unii, był temat Sądowa i padło właśnie na Sądów.
Co cię przekonało, żeby wybrać właśnie zespół białych?
Nie wiem właśnie, no, na pewno doświadczenie w Sądowie to jest szczególność w tym klubie.
Mhm.
To połączenie właśnie młodości z doświadczeniem. Dużo osób, od których można się nauczyć bardzo dużo grania w piłkę.
Mhm.
W Dolicach też no, coś tam, wiadomo, jakiś plus dodany jest, żeby się uczyć. Jest to poziom czwartoligowy, jakby nie patrzeć.
Jasne.
Więc był dylemat, ale padło na Sądów.
Padło na Sądów. A pytanie, dlaczego w ogóle zdecydowałeś się szukać innego klubu? Jesteś generalnie zawodnikiem Świtu, w Sądowie jesteś na wypożyczeniu. Przebijałeś się pomału, można powiedzieć, do pierwszego zespołu, zagrałeś 8 meczów w trzeciej lidze, no i jednak decyzja o tym, żeby zejść poziom niżej i pójść na wypożyczenie.
W Świcie doszło do przebudowy tak naprawdę. Przyszedł nowy sztab. Treningi były robione w godzinach porannych i popołudniowych.
Mhm.
No ja też wybrałem sobie szkołę techniczną, żeby zdobyć jakiś tam zawód i chciałem jednak to utrzymać, nie chciałem tego zawalić.
Mhm.
No i niestety no, padło na taką decyzję, a nie inną, żeby gdzieś tam połączyć piłkę ze szkołą i postanowiłem się poszukać tego czwartoligowego poziomu.
Mhm.
Padło na Sądów i kluby się dogadały i przeszedłem.
Jasne. No bardzo mądre podejście, słuchając tego, co mówisz. Natomiast powiedz, odchodząc na to wypożyczenie, dostałeś sygnał, że w Świcie cały czas na ciebie czekają, idź, rozwijaj się, a jak wrócisz, to wciąż możesz rywalizować o miejsce w składzie?
Znaczy, no, dostałem zielone światło, żeby pójść na to wypożyczenie.
Mhm.
A co będzie dalej, to zobaczymy. No, jeszcze nic nie było tak naprawdę dogadywane, ani nic.
Mhm.
Wszystko jest tak naprawdę otwarte. Zobaczymy, co czas pokaże.
No Świt puka w końcu do tej upragnionej drugiej ligi. Poziom centralny dla ciebie, młodego zawodnika, na pewno też gdzieś tam działa na wyobraźnię. Zawsze warto pamiętać o tym, że są gdzieś przepisy o młodzieżowcu też wymagające tego, żeby młody zawodnik grał i to może być furtką. Zastanawiasz się już pomału nad tym następnym sezonem, co robić, czy na razie skupiasz się tylko na grze w białych, a jak przyjdzie czerwiec i trzeba będzie wybierać, to wtedy będziesz myślał.
Gdzieś tam jakieś plany są. Nie są to takie szczególne plany.
Mhm.
Na razie no, trzeba się skupić na tym, co jest, na najbliższych meczach. Grać w nich jak najlepiej, pokazywać się. A wszystko się tak naprawdę otworzy.
Mhm. To jest twój pierwszy sezon w rozgrywkach czwartej ligi, właśnie w białych. Powiedz, jak oceniasz poziom całych rozgrywek? Czy to rzeczywiście są rozgrywki już na tyle wysokim poziomie, że są w stanie przygotować cię chociażby do gry właśnie gdzieś już w drugiej lidze?
Czy przygotować? No nie wiem, na pewno poziom czwartej ligi jest bardzo wysoki.
Mhm.
No, drużyny z top 4 mają, znaczy no nawet nie z top 4, tylko każdy zespół ma jakiegoś tam doświadczonego zawodnika, który gdzieś tam w swojej karierze grał na jakimś poziomie.
Mhm.
Jest na pewno dużo do zobaczenia, do nauki.
Mhm.
Ja patrzę na to tak, że mogę się nauczyć tak naprawdę na tym poziomie, zagrać na dobrym poziomie w piłkę
Mhm.
i zobaczymy, co tak naprawdę przyniesie przyszłość.
No jest to dobra reklama dla naszej ligi. Zobaczymy, co przyniesie przyszłość, a teraz zobaczmy, jak wygląda teraźniejszość. Spójrzmy na ligową tabelę, klasyfikację strzelców i zapowiedź przyszłości, czyli najbliższej kolejki 24. W tabeli niezmiennie na czele Wybrzeże Rewalskie Rewal, które powiększyło swoją przewagę nad Gwardią do 4 punktów. Trzeci Bałtyk zbliżył się natomiast do lokalnego rywala i traci już 3 oczka. Biali Sądów niezmiennie na 5. miejscu i też już odjeżdżają zespołom, które plasują się za nimi. To jest w tej chwili 7-punktowa przewaga nad Perłą. W strefie barażowej w tej chwili Odra, Chojna i Orzeł Wałcz, który uciekł ze strefy spadkowej po ostatnim zwycięstwie, zepchnął tam Darłowie i tabelę uzupełniają Unia Dolice oraz Wieża Postomino. W klasyfikacji strzelców w tej czołówce większych zmian nie mamy po ostatniej kolejce. Damian Banachewicz przebudził się jedynie z zimowego snu. Pierwsze trafienie w rundzie wiosennej z rzutu karnego w meczu z Bałtykiem. Reszta zawodników swojego dorobku nie powiększyła. No i patrząc na to, co czeka nas w 24. kolejce, na pewno będzie bardzo ciekawie. Biali Sądów podejmą u siebie rezerwy Błękitnych, które też notują bardzo dobrą rundę wiosenną. Chemik Police Odra Chojna to będzie bardzo ciekawy mecz w kontekście walki o utrzymanie. Perła Dygowo podejmie u siebie zespół ze Szczecinka. Rozpędzona Kluczewia spotka się z Orłem Wałcz, który złapał serię meczów z punktami. Ciekawie w Koszalinie, bo przyjedzie do Bałtyku nieobliczalny Olimp Gościno. Kolejny istotny mecz w walce o utrzymanie, czyli Wieża Postomino Darłowia Darłowo. Lider z Rewala podejmie groźną Inę Goleniów. Też dla Unii w kontekście walki o utrzymanie ważny wyjazd do Szczecina na mecz z Iskierką. No i w Bobolicach pojawi się Gwardia, podrażniona tym remisem z Białymi. Będzie chciała pewnie zdobyć komplet punktów. Alan, przed wami mecz z rezerwami Błękitnych. Jest to zespół nieobliczalny, nieprzewidywalny, nie wiadomo do końca, w jakim składzie się pojawi, ale nawet jeśli nie wzmocni się trzecioligowcami, no to jest to drużyna, która gra w piłkę naprawdę atrakcyjnie i będzie dużo od was wymagała.
Każdy mecz tak naprawdę dużo od nas wymaga, nie ma łatwych meczy, nie ma łatwych spotkań. Tak naprawdę do każdego meczu przygotowujemy się na 100% swoich możliwości. Nie patrzymy na to, w jakim składzie przyjedzie przeciwnik, tylko po prostu musimy robić swoje.
Mhm.
No to dało efekty chociażby w ostatniej kolejce. No to już tak na zakończenie tradycyjnie zapytam ciebie, spotkałeś się ze wszystkimi przeciwnikami, znasz ich poziom. Kto według ciebie wygra rozgrywki ligowe? Teraz teoretycznie najbliżej ma Wybrzeże. Dzięki wam.
Na pewno będzie zawzięta walka do ostatnich meczy, jak nie do ostatniego meczu tak naprawdę, bo taki mam typ. Jednak wydaje mi się, że Wybrzeże będzie tym klubem, który dopnie swojego i wskoczy na ten poziom trzeciej ligi.
I okej, to zapisujemy tą opinię, będziemy sprawdzać po sezonie, kto miał rację. Alan, bardzo dziękuję ci za wizytę w naszym programie i życzę dużo zdrowia i powodzenia w najbliższych meczach.
Dziękuję bardzo.
A was zapraszam oczywiście do śledzenia kolejnych odcinków magazynu Czwartej Ligi. Odwiedzajcie również nasze media społecznościowe oraz media Univizji, bo tutaj coraz więcej się dzieje i warto zerknąć na wszystkie projekty realizowane przez naszego partnera. Pozdrawiamy Was serdecznie i do zobaczenia już za tydzień.